Siemaneczko, to znowu ja. Chyba nikt się nie spodziewał, że dzisiaj też otworzymy parę pakiecików, więc zaczynamy od Sword and Shield. Na razie nic ciekawego. Lecimy dalej. Nadal nic ciekawego. A teraz otwieramy boostery, które są wymienialne. Tego boostera chyba nigdy nie otwierałem, więc nowe karty są oczywiście. O, bardzo ładne. Raichu. O! Co to jest? Mega Charizard. Ładnie, ładnie. A tu już trochę gorzej, ale golem. Golema też nie miałem do tej pory, więc fajnie. Teraz yy, Pokémon X Y Breakpoint. O. Nic się nie trafiło, no. Greninja. No nie najgorzej. Pokémon X Y Evolutions. Może będzie trochę więcej szczęścia w tych boosterach. Jednak nie. Nie zrażamy się. Jest jeszcze jeden booster. Teraz musi już być coś fajnego. Albo i nie, myliłem się. <laughs> Ale otwieramy dalej. O, Mewtwo. O, i Farfetch'd. Zachwycony to nie jestem. Zazwyczaj lepiej mi idzie z otwieraniem tych pakietów. O, tak myślałem. No cóż, to by było na tyle. Dajcie łapki w górę, subujcie i do następnego.